Cześć, witajcie w Raid Shadow Legends. No, mamy progresywne szanse na tutaj wyświetlanych właśnie czempionów. Mamy podwojone szanse tym samym na właśnie niebieskie shardy. Więc, no i mamy też rozpoczętą nową fuzję, gdzie trzeba tych shardów troszkę pociągnąć, żeby tam określone fragmenty zdobyć. No i tak, Gnuta mam, Kantrę mam. Gnut jest bardzo fajny, Kantrę, Kantrę też bardzo lubię, to była jedna pewnie z pierwszych fuzji, którą pamiętam, że robiłem w tej grze i Kantry ciągle używam, przynajmniej na hydrze. To jest Kyoku, też ciekawy czempion, który, no nie wiem, pamiętam jak <laughs> też właśnie we wczesną grze grałem Seekerem na arenie w takim moim defensywnym teamie. Ta Kyoku byłaby tutaj znacznie ciekawsza. No i jest właśnie w ogóle piękna Sisha Flame Tongue, wygląda fenomenalnie. Jej nie mam i ona jest właśnie parą dla Cardiela, więc razem tam, którego mam, razem tam potrafią robić pewnie dosyć ciekawe rzeczy. No i można by tu Sishię w wielu innych miejscach wykorzystać. Wygląda rzeczywiście świetnie, no dlatego wybiorę właśnie Gnuta jako drugiego mojego tutaj czempiona. Co prawda rzeczywiście te szanse i tak będą dosyć małe. Jeszcze zaraz sobie zerkniemy. To jest pani do fuzji Lady Mikage, ale ją mam. To też jest bardzo fajny czempion, a tego nie znam, więc zaznaczę sobie tego. No to skoro już mamy wybranych, to jeszcze zerknijmy przez chwilę właśnie jak to tutaj wygląda. Więc no nie zamierzam tutaj wszystkiego wyrzucać. Myślę, że dojdę gdzieś mniej więcej do tych fragmentów właśnie, które są mi potrzebne do fuzji. Być może uda się troszkę ich zaoszczędzić. Te niebieskie szardy niespecjalnie mi przynoszą jakieś korzyści, no więc zobaczymy, co tu się wydarzy. No, ostatnio zwykle docieram tutaj do Mercy. Tym razem nie jestem pewien, gdzie to Mercy się znajduje, ale pociągniemy, zobaczymy, czy ktoś się trafi. Więc pierwsza dziesiątka przed nami, kciuki zaciskamy, bo na razie niebiesko. No i frycowe, mam nadzieję zapłacone wszystkie dziesięć postaci niebieskich. To mi dużo punktów nie da.
Zwłaszcza że chciałem coś zaoszczędzić. No i znowu niebiesko. Jest pierwszy epic Hipcio. No taki w miarę spoko. Adriel nie gram za bardzo. No i nadal nic, nic tu specjalnego się nie dzieje. O, tym razem przynajmniej od epika zacząłem. Gerhard the Stone. Ale, ale no to jest jeden epik na dziesiątkę na, na tą chwilę <clears throat> wypada. Potrzebuję więcej tych punktów. Nic tu ciekawego. Sinesha bardzo lubię. Też we wczesnogrze używana przeze mnie w różnych miejscach. Bardzo fajny i support, i razem ze swoją siostrą potrafią namieszać. No dobra, to chyba już piąta dziesiątka przed nami. No teraz dwa epiki się wyświetliły, trzeci, ale nadal nic ciekawego tutaj nie ma. No i jedziemy dalej w takim razie. No przynajmniej troszeczkę więcej epików się zaczęło pojawiać. Są trzy. Armina. Puszczę tą dziesiątkę jeszcze teraz i sprawdzę, jak tam stoimy w turnieju. O, jest ten czempion, którego wybrałem. Nawet nie jestem pewien, czy go mam. Jest najlepsza Haikatun i jest też całkiem fajny Seeker, o którym też dzisiaj wspominałem, więc troszeczkę epiki przyspieszyły. Zobaczmy, gdzie jestem w tej chwili w samym Champion Chase'ie. A, no słuchajcie, no to zgodnie z, z samym tym moim tutaj założeniem na początku, nawet nie wiedziałem, że już doszliśmy do wszystkich fragmentów, które tutaj potrzebuję, ale no ja w tym momencie wycofam się z tego turnieju tu i tak raczej no, mógłbym jeszcze trochę powalczyć, ale nie są to jakieś nagrody w stosunku do liczby punktów, które tutaj bym chciał uzyskać. Często się Plarium zdarzało tak, że po prostu robiąc jakiś Champion Chase na określone shardy, za chwilę robili na przykład gwarantowanego czempiona w tych shardach albo coś w tym stylu. No i tak jak na gwarantowanego czempiona Voidach czy Sacredach raczej ciężko mi odłożyć. Tak tutaj jak mi zostanie te sto shardów, być może coś się jeszcze pojawi. Z dodatkowych ciekawostek to ciągle stoję tutaj na zerze w tej misji, którą Wam ostatnio pokazywałem, mimo że zaczął się też właśnie razem z Dungeon Divers Fire Knight, który, który też zacząłem biegać. No na razie nie za dużo, ale ciągle mitycznych przedmiotów zero zdobytych. No więc jeżeli walczycie tutaj o fragmenty i o samą fuzję właśnie tej pani, no to, no to życzę Wam powodzenia w tych niebieskich shardach. Ja no poniekąd niestety jak zwykle nic z tego specjalnego nie mam. Więc jeszcze raz szczęścia, żebyście trafili co tam potrzebujecie. Zostawcie łapkę jak możecie i do następnego razu. Cześć!